Zadanie piąte. Wartość wyrażenia takiego jest równa. I co my tu mamy? Mamy ukochaną wartość bezwzględną. I yy, już Wam wklejam to, co jest w tablicach maturalnych na temat wartości bezwzględnej, bo uważam, że powinniście to wiedzieć, jak rozkminiamy to. Ok, dobra. Czyli widzicie, wartość bezwzględna to jest x lub minus x, w zależności czy ta liczba między wartością bezwzględną jest większa od zera, czy mniejsza. No i dobra, jak to się ma w naszym przykładzie? Mamy osiem minus cztery pierwiastek z pięciu minus trzy pierwiastki z pięciu minus osiem. To się równa. I tak, zobaczmy, ile wynosi cztery, aha, czyli cztery razy pierwiastek z pięciu. To jest osiem, czyli tak, cztery pierwiastek z pięciu w przybliżeniu to jest osiem przecinek dziewięćdziesiąt cztery, tak? Czyli jak od osiem minus osiem przecinek dziewięćdziesiąt cztery odejmę, to otrzymuję liczbę na minusie, tak? Szacuję wartość tego wyrażenia w wartości bezwzględnej. Czyli jeśli coś jest na minusie, to patrzę tu, w to miejsce. I o czym to mówi? Masz liczbę mniejszą od zera w wartości bezwzględnej? No mam. To daj przed tą liczbę minus. No to robię, jak mi każą. Minus. Otwieram nawias, piszę tą liczbę w wartości bezwzględnej. I teraz tak, tu jest minus przedtem, więc zmieniam znaki. Minus trzy pierwiastek z pięciu plus osiem, to się równa. To się równa. Minus przedtem zmienia mi tu znaki, to jest minus osiem plus cztery pierwiastki z pięciu minus trzy pierwiastki z pięciu plus osiem. To się równa, to się równa ósemki, bach, bach. cztery kwiatki minus trzy kwiatki, został mi jeden kwiatuszek. Odpowiedź A.